A dzień dobry, dzień dobry. Jestem właśnie na pasiece i chcę Wam jedną rzecz pokazać. Mamy takie okienko, można powiedzieć, pogodowe, pożytkowe. Teraz za bardzo nic nie ma, pszczoły prawie w ogóle nie latają. Bardzo ładnie chodziły jeszcze kilka dni temu, zaczęła się spadź liściasta. No niestety przyszły deszcze. Przedwczoraj cały dzień padało, od rana do wieczora. Później wczoraj całą noc z kolei padało. No i tej spadzi już chyba na liściach nie ma. Nie wiadomo jak z mszycami, bo być może też je zmyło. Natomiast postanowiłem to okienko takie, można powiedzieć właśnie pożytkowo-pogodowe, wykorzystać do tego, żeby rodziny przeleczyć. Zostały polane ambrozolem. Kto nie wie, co to jest ambrozol, odsyłam do internetu. Można znaleźć przepis. I sprawdzimy sobie, jak wyglądają wkładki dennicowe, bo na wkładki dennicowe zawsze właśnie przy takim leczeniu daję taką wkładkę. Słuchajcie, taki papier samoprzylepny. Można to kupić normalnie w sklepie pszczelarskim. I do tego się nam przykleja waroza i jesteśmy w stanie stwierdzić, bo nie ucieknie. O, tu mamy jedną, tu mamy drugą, trzecią. No, kilka sztuk tutaj spadło. Nie jest to jakieś duże porażenie, bo nie jest dennica, można powiedzieć, cała brązowa z warozy. No, ale już parę sztuk jest. No, zobaczymy tutaj. No, tutaj też widzę raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No, kilka sztuk. Kilka sztuk. Nie jest tego dużo. Kilka sztuk było. No, tu nie widzę prawie w ogóle, tylko jakieś śmieciuszki takie. No tu też sporo śmiecia. A warozy. No nie, no warozy jakoś tam dużo nie widać. Jeszcze zobaczymy tam w tylnym rzędzie, bo tam też były właśnie wkładki. I zobaczymy, co to u pszczół tutaj. Czekajcie, muszę jakoś tutaj za te ule się zmieścić.
O, tutaj jest spore porażenie, zobaczcie. Przybliżę Wam to. Wszystkie te brązowe takie kropeczki. Wszystko to jest waroza. Także trochę tego jest. Kilkadziesiąt sztuk w tej rodzinie jest, czyli była dość mocno porażona. Więc akurat jeżeli chodzi o tę rodzinę, no to polanie ambrozolem było bardzo dobrym rozwiązaniem, bo z tych kilkudziesięciu sztuk do końca sezonu mogło się zrobić kilkaset albo i kilka tysięcy i mogło już to rzutować jakby no na rodzinie pszczelej i na przezimowaniu tej rodziny. No tutaj dużo nie widzę. Także nie jest źle. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Krótki wgląd w ule. Być może u Was, jeżeli jest właśnie taka dziura pożytkowa czy pogodowa, też warto jakieś leczenie zastosować. Oczywiście trzeba patrzeć na to, jakimi środkami, żeby nie były to takie środki, które odkładają się później, jakieś tam powiedzmy substancje rozpadu tych środków odkładają się później w miodzie, wiadomo, nie? Ale naturalnie kwasami. No, mrówkowy to chyba trochę za gorąco, bo słońce wali równo. Ale ambrozol jak najbardziej. Jak widać, no, tej rodzinie pomógł i na pewno się to przyczyni do tego, że ta rodzina przezimuje. Bo po tych kilkudziesięciu sztukach, no naprawdę mogło być kiepsko do końca sezonu. Więc słuchajcie, no, trzeba czasami leczyć w sezonie. Trzeba mieć na uwadze tę warozę, bo czekać do końca sezonu jesienią nie ma sensu. Bo bardzo często jest tak, że do zimowli wtedy idzie nam pszczoła pokuta przez warozę, z której później tą warozę strącimy, ale to już jest pszczoła chora, zarażona i dlatego te zimowle na przykład w niektórych rodzinach tak kiepsko idą. Trzeba przeleczyć wcześniej, żeby była zdrowa pszczoła wcześniej, żeby zdrowa pszczoła jakby wychowywała pokolenie zimujące i wtedy będzie wszystko ok. No i co? Do zobaczenia, do usłyszenia.